Cześć, z tej strony Filip. W dzisiejszym nagraniu prześledzimy sobie cały ubiegły tydzień, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o potocznie nazywaną grupę informacyjną z sygnałami Forex. Także zobaczymy wszystkie rezultaty. Zostań koniecznie do końca, ponieważ przygotowaliśmy dla Ciebie coś specjalnego. No i dzisiaj zresztą też jedna osoba coś takiego od nas dostanie, ale szczegóły zobaczysz na samym końcu. Zachęcam też do zasubskrybowania tego kanału, włączenia sobie powiadomień. Dzięki temu będziesz otrzymywać właśnie informacje w momencie, kiedy pojawi się nowe nagranie, kiedy będziemy robić kolejne takie podsumowanie. Zresztą to jest tylko jeden z segmentów, które organizujemy, ponieważ jest jeszcze dodatkowo seria Mental Trading, seria Intro to the Market, gdzie dzielimy się naszymi autorskimi analizami dotyczącymi tego, co dzieje się obecnie na rynku. Także jest tego dużo, jeżeli chcesz być na bieżąco, zachęcam raz jeszcze do subskrypcji. Ja tymczasem już nie przedłużając, przechodzę już do tych rezultatów z ubiegłego tygodnia. No dobrze, i tak może krótko, czym w ogóle jest ta potocznie nazywana grupa sygnałowa, bo być może jesteś nowym widzem na tym kanale i totalnie w ogóle nie wiesz, o co chodzi. Grup tak zwanych sygnałowych Forex jest całe multum, natomiast stosowane jest dużo różnych praktyk od niepokazywania transparentnie swoich rezultatów, pokazywania tylko zyskownych rezultatów, zmiana parametrów w momencie, kiedy już dana informacja poszła. Także generalnie większość tego typu grup daje te informacje, czy te w cudzysłowie sygnały w sposób manualny, ręcznie i oni mogą to sobie dowolnie później modyfikować. U nas wygląda to w ten sposób, że mamy podpięte specjalne oprogramowanie do naszych rachunków brokerskich, gdzie w momencie, kiedy my otwieramy jakąś transakcję na rynku, na naszym rachunku, modyfikujemy lub zamykamy, to dokładnie w tej samej sekundzie ty dostajesz te informacje na aplikację Telegram. Jest zero-jedynkowo, jest transparentnie, później dochodzi do takiego podsumowania, które właśnie teraz oglądasz, no i w ten sposób to wygląda. Coś, co zobaczysz, jakiekolwiek wyniki, muszę dodać krótko, że nie są w żaden sposób gwarancją tego, że tak to będzie wyglądało w przyszłości, czyli przeszłe rezultaty, to co się wydarzyło kiedyś, nie jest gwarancją tego, że tak będzie zawsze. Zresztą możesz sobie prześledzić wcześniejsze podsumowania. Naprawdę wyglądało to różnie. Dzielimy się zarówno tymi dobrymi momentami, dobrymi chwilami, jak i momentami, miesiącami, tygodniami, gdzie one były po prostu stratne, bo tak też było. Zamieszczam w prawym górnym rogu ekranu kartę do całej playlisty podsumowań. Trochę już tam tego jest, możesz sobie samemu zweryfikować i zobaczyć. Natomiast jeżeli chodzi o poprzedni tydzień, wyglądało to właśnie w ten sposób, czyli masz dokładne rezultaty wyrażone w pipsach. Jak to wyglądało, jeżeli chodzi o dzienne wyniki z poprzedniego tygodnia. Łącznie mamy osiemset dwadzieścia osiem i pół pipsa. Dzienne rezultaty, to widzisz, różnie to by bywało, siedemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dwa, sto trzydzieści jeden, aż do piątkowego rezultatu dwieście siedemdziesiąt dwa pipsy na plus, jeżeli chodzi o ten dzień.
Po lewej stronie masz dokładne screeny z aplikacji, z platformy handlowej MetaTrader cztery, gdzie można zawierać transakcje, otwierać, zamykać. Widzisz daty, widzisz, na jakich parach walutowych było to zawarte. Może ja to też przybliżę troszkę. Widzisz, jakie pary walutowe, kiedy były, były otwarte transakcje, kiedy były zamknięte, z jakim rezultatem. W ten sposób to wygląda. Natomiast tutaj znajduje się taka mała ściąga, tu gdzie widzisz te zero przecinek zero jeden lota, zero przecinek jeden lota, to jest wielkość pozycji, jeżeli chodzi o te loty. Pipsy to jest taka kolejna rzecz, którą być może, jeżeli jesteś osobą początkującą, możesz jej nie kojarzyć, możesz jej nie znać. Jeżeli tak jest, to zapraszam Cię do naszego panelu edukacyjnego, link do niego znajdziesz w opisie tego nagrania poniżej i możesz sobie po prostu tę wiedzę uzupełnić, dowiedzieć się, czym są pipsy, czym jest wielkość pozycji wyrażona, jeżeli chodzi o loty. No bo widzisz, jeżeli rezultat mielibyśmy poda-, podawać tutaj akurat w dolarach, to w zależności od tego, jaką wielkość pozycji byś otworzył na rynku i byś zamknął te wszystkie transakcje, to taki miałbyś rezultat na końcu. Mniej więcej, bo tutaj też jakby nie będę wchodzić szczegółowo w pary walutowe. Na zero przecinek zero jeden lota byłoby to niecałe osiemdziesiąt trzy dolary, na zero przecinek jeden lota niecałe osiemset trzydzieści i tak jak widzisz, wszystkie transakcje otwarte i zamknięte, te, które były zamknięte w ubiegłym tygodniu na jednym locie, dałyby rezultat niecałe osiem tysięcy trzysta dolarów. Natomiast tutaj zawsze też powtarzam, że potrzebny jest to do tego naprawdę potężny kapitał, ponieważ te wielkości pozycji dobierasz stosownie do swojego kapitału. Na grupie premium, na której dzielimy się wszystkimi informacjami, jest oczywiście podane jakby w jaki sposób my do tego podchodzimy, jakiej wielkości pozycji do jakiego kapitału. Jest też wiele osób, które zadaje nam pytanie właściwie, z jakiej strategii korzystamy, bo jakby ta grupa informacyjna, o której tutaj przez cały czas nadaję, to nie jest jedyna rzecz, jaką się zajmujemy. I tak jak mówię, że ty dokładnie dostajesz informację o tym, co robimy na rynku. Mm, okej, to się zgadza, natomiast to się zgadza, jeżeli chodzi o ten konkretny rachunek handlowy, na którym po prostu rozgrywamy te strategie, na którym rozgrywamy te rzeczy. Natomiast strategii jest kilka i bardzo dużo osób pyta o to, dlaczego akurat w tym miejscu została otwarta pozycja, dlaczego w tym kierunku, czyli na buy albo na sell, w kierunku wzrostowym bądź też spadkowym. W związku z tym, że tych pytań zaczęło narastać, to stwierdziliśmy, że się podzielimy strategią, o którą są po prostu te informacje oparte. I ta strategia nazywa się P S N D. Jest to skrót od prościej się nie da. Jest to właściwie chyba najbardziej spopularyzowana na ten moment strategia w naszym całym projekcie, bo jest ich kilka. Zresztą pokazujemy je wszystkie na tak zwanych sesjach live tradingu prowadzonych od poniedziałku do piątku na żywo i tam też właśnie uczymy tej strategii prościej się nie da. Dodatkowo mamy narzędzia, które poniekąd pozwalają na zautomatyzowanie pewnych elementów, jeżeli chodzi o rozgrywanie właśnie tej strategii, ale tu nie będę wchodzić w szczegóły.
W skrócie, zbiór bardzo prostych zasad, bardzo prostych założeń, możliwych do opanowania absolutnie dla każdego. Jeżeli jesteś zainteresowany, żeby się nauczyć właśnie tej strategii, żeby być może też samemu rozgrywać transakcje na rynku, to sprawa jest prosta, po prostu napisz w komentarzu poniżej, że jesteś zainteresowany, że chcesz się dowiedzieć, jak to wygląda od kuchni, nauczyć się. My się do Ciebie odezwiemy i coś takiego testowo też udostępnimy. Natomiast z uwagi na to, że w ostatnim podsumowaniu na coś się umówiliśmy, ja też chcemy się z tego wywiązać, a konkretnie założenie było takie, że jeżeli pod filmem, pod ostatnim podsumowaniem tego typu pojawi się minimum trzydzieści łapek w górę, tych trzydzieści lajków, to zostanie wybrana jedna osoba spośród komentujących to nagranie, która dostanie na cały miesiąc dostęp właśnie do grupy premium, gdzie lądują totalnie wszystkie informacje. Jest jeszcze grupa totalnie darmowa, do której też link znajdziesz w opisie i do której Cię po prostu zapraszam, bo tam pojawiają się informacje o tym, o tych naszych ruchach na rynku, natomiast nie wszystkie, je akurat wybiórczo, wybiórczo dodajemy, a ta grupa premium, do której za chwilę ktoś dostanie dostęp na cały miesiąc, to już tam totalnie wszystko ląduje w sposób zautomatyzowany. Nie jesteśmy w stanie tego w żaden inny sposób przekazać, dlatego tak jak zawsze mówię, no jest to transparentne, no ciężko jest tutaj cokolwiek zarzucić. I w związku z tym ja sobie przejdę tutaj do wybierania jakiejś liczby i oczywiście jakaś liczba zostanie wybrana. Klikamy i mamy cztery, czyli czwarty komentarz od góry, nie licząc oczywiście naszego własnego komentarza przypiętego. Ta osoba dostanie darmowy dostęp na cały miesiąc do grupy premium. Czyli mamy jeden, dwa, trzy, cztery. Mamy użytkownika Pablo sto pięćdziesiąt osiem, także <laughs> gratulacje Pablo. Napisz proszę do nas na maila wskazanego też w opisie tego nagrania, że jesteś osobą wybraną spośród komentarzy do tego, żeby mieć ten dostęp za darmo na cały miesiąc. Możesz dodać też link do tego nagrania ewentualnie, żeby support mógł się w tym szybciej odnaleźć. No i moi drodzy, w tym nagraniu robimy podobny motyw, czyli jeżeli chcesz dostać, otrzymać dostęp na cały miesiąc, jeżeli chodzi o tę grupę premium informacyjną, to koniecznie zostaw lajka pod tym nagraniem, koniecznie zostaw komentarz. I podobna zasada, jeżeli uzbiera się, tutaj znowu podniesiemy delikatnie poprzeczkę do góry, jeżeli uzbiera się minimum trzydzieści pięć potocznie nazywanych przez youtuberów łapek w górę, no to wtedy jedna osoba z komentarzy dostanie po prostu ten dostęp. Przypominam jeszcze raz o subskrypcji kanału, zaraz obok widzisz kolejne polecane do obejrzenia nagrania, w szczególności polecam serię Mental Trading, no i do zobaczenia w kolejnych podsumowaniach.